Witajcie kochani na kanale MiMeRuna. E, dziś nowy tydzień, a więc wyciągnęłam runę na tydzień od dwudziestego drugiego maja do dwudziestego ósmego maja oraz y, wyciągnęłam runę na dzisiejszy dzień, na dwudziestego drugiego, na poniedziałek. Kochani, y, runa Wyrd, dwudziesta piąta runa w Futharku na tydzień, dwudziesty drugi, dwudziesty ósmy. Zobaczcie, a na poniedziałek runa Odala, dwudziesta czwarta. Są to dwie kończące runy, więc no będzie trzeba porzucić jakieś stare przyzwyczajenia, będziemy wchodzili w jakiś nowy yy, rozdział, niezależnie jakiej sfery życia to będzie dotyczyło, a więc kończymy, kończymy, no ewidentnie jakieś zakończenie. Yy, kochani, na ten tydzień runa Wyrd, jak wiecie, yy, energia tygodnia dwadzieścia dwa dwadzieścia osiem mówi o tym, żeby przyjąć wszystko z otwartym sercem, co w tym tygodniu przyjdzie. No, runy przys- <laughs> przykryły tutaj e, przesłanie, więc e, należałoby przyjąć to, co przyjdzie. Jeżeli się pokazała runa Wyrd, to też po to, żeby nie bać się tej zmiany, która przyjdzie, przyjąć ją. Takie jest wskazanie od run. Jest to runa, jak wiecie, karmy, runa siły wyższej. I mówi o takiej głębokiej przemianie. Mówi o tym, że w tym tygodniu może czekać Cię wielka zmiana. Wielka. Należałoby ją przynieść, ponieważ ona, yy, przyjąć, ponieważ jak wiecie, yy, z każdą zmianą czeka nas coś nowego, poprzez co będziemy doświadczać nowych rzeczy. A jeżeli będziemy doświadczać nowych rzeczy, to będziemy wzrastać. Więc warto by było się na to otworzyć. To tak jakby yy, ta runa Wyrd pełni tak jakby rolę bramy. Ona nie jest nagła, tak? Ale jest nieuchronna, bo należałoby wejść, yy, wejść, yy, zaakceptować tą zmianę, żeby właśnie pójść dalej do przodu, żeby nie być w stagnacji. Yy, należałoby się temu poddać, yy, bo no, poprzez to yy, otworzą się przed nami nowe możliwości. Yy, jest to jakby dla nas taki życiowy moment, w którym tak naprawdę wszystko może się wydarzyć. Warto, warto, kochani, się temu poddać, warto poddać się losowi, bo tak na dobrą sprawę i tak nie jesteśmy w stanie wpłynąć na te rzeczy, bo one, one przyjdą, one są nieuchronne. Kochani, Zaakceptujmy swoje przeznaczenie, bo czeka nas nowa rzeczywistość, jeżeli przez tą bramę przejdziemy. Więc odważmy się i porzućmy stare przyzwyczajenia, wejdźmy w nowe, wyjdźmy z tej strefy komfortu, bo będziemy cały czas stać tak, będziemy w takiej stagnacji, będziemy stać w miejscu. A po to, po to ta runa nam tutaj wyszła, żeby nie bać się, tak? Bo ona uprzedza nas o tym, mówi o tej zmianie i wskazuje, żeby tą zmianę zaakceptować. Oczywiście decyzja należy do Was, ale warto, warto, warto zaakceptować swoje przeznaczenie. Kochani, są to runy kończące, jak wiecie, więc zaczynamy coś nowego. No wiadomo, energia nowiu jeszcze działa, więc ten tydzień nowa rzecz. Odważmy się i idźmy w nowe. Kochani, na poniedziałek, na dwudziestego drugiego maja, runa Odala, dwudziesta czwarta runa w Futharku, też mówi o tym, żeby porzucić stare przyzwyczajenia, żeby móc zacząć nowy rozdział w życiu, więc odkreślmy grubą krechą. Pewne sprawy się podomykały w tym okresie, ostatnim okresie, więc teraz warto, warto rozpocząć ten nowy rozdział w życiu. Runa mówi o tym, że dzisiaj sprawy domu, sprawy domowników, naszych najbliższych są bezpieczne. Mówi o spokojnym domu, o wrodzonych talentach, mówi o dostatku, o rodzinie, właśnie ważne sprawy rodzinne dzisiaj. Mówi o dobrobycie i materialnym, kochani, ale też i o duchowym. Będzie dbała tutaj runa Odala o nasze bezpieczeństwo, będzie wprowadzała ład, harmonię, ciepło, spokój, poczucie właśnie bezpieczeństwa, tak jak mówiłam. Będzie pozwalała też rozwijać nasze talenty, więc może coś dostrzeżemy w sobie, może bardziej niż zawsze skupimy się na tym. Kochani, w uczuciach mówi o stałym, stałym i bezpiecznym związku, mówi o partnerze godnym zaufania, odpowiedzialnym, dla którego rodzina jest bardzo dużą wartością, a więc może macie u boku taką osobę, dla której yy, rodzina jest naprawdę wartością bardzo, bardzo ważną i warto zwrócić też na to uwagę. Yy, Finanse, kochani, dzisiaj może wzbogacenie, może ktoś się dowie o spadku, może będziecie planować wspólnie zakup domu, może będziecie planować jakąś zamianę nieruchomości. Dla niektórych rozpoczęcie nowej pracy, mm, stabilność zawodowa tutaj, w zdrowiu też brak problemów, może też bardzo dobry dzień na spełnienie i realizację jakiegoś marzenia, dobry czas na załatwianie pewnych rzeczy dotyczących domu, właśnie domowników. Kochani, możliwość też darowizny albo spadku, tak jak mówiłam, dla niektórych. Może ktoś będzie sprzedawał dom, mieszkanie, może ktoś podejmie decyzję o budowie domu. Jakby tutaj te sprawy dzisiaj będą na, na, na myśli, na języku. Dla niektórych znalezienie też tej właściwej pracy, ta stabilizacja zawodowa, więc, a może decyzja o otwarciu działalności gospodarczej też. A więc no, bardzo dobra energia, będzie takie poczucie optymizmu, pewności y, siebie. Y, jeżeli ktoś zdaje egzaminy dzisiaj, to z powodzeniem, kochani, możecie, tak jak mówiłam, odziedziczyć jakąś posiadłość. Y, bardzo dobre energie na dzisiaj, sprawy domu, rodziny, warto się na nich dzisiaj skupić. Y, ale będzie to bezpieczeństwo, będzie ta obfitość, będzie dobrobyt, więc bardzo dobra energia na pierwszy dzień <laughs> tygodnia, kochani. Zobaczymy sobie, co nam jednorożce tutaj mówią. Duchowe spełnienie, kochani, trzydzieści cztery, siedem, trzy, cztery. Dąż do tego, co raduje Twoją duszę. A więc idź w kierunku powołania, tego, co, co raduje Twoją duszę, Twoje ciało, Ciebie. Poranne afirmacje, mówią magiczne syreny i delfiny. Wypowiadaj pozytywne afirmacje każdego poranka, aby otworzyć bramy manifestacji. A więc myśl pozytywnie, afirmuj, a wszystko ma szansę się spełnić. I anioły Celesta. Zbliża się radosny moment przeprowadzki do nowego domu lub rozpoczęcia kariery w nowym miejscu pracy. Zmiana to doda Ci nowej, pozytywnej energii. No proszę, spójrzcie, jak to wszystko rezonuje. Zmiana, zmiana, zmiana. Otwórzmy się na to, co przyjdzie. Nie blokujmy energii. Wszystko się może wydarzyć. Warto poddać się losowi, zaakceptować swoje przeznaczenie. Rodzinne sprawy dzisiaj bardzo ważne, ale też bezpieczeństwo, optymizm. A więc przepiękne energie i tego Wam życzę, żebyście pozostali w tych energiach i zaakceptowali swoje przeznaczenie, bo czeka nas nowa rzeczywistość, kochani. Wszystkiego dobrego. MiMeRuna.